Programowanie w Scratchu. Przesiewanie liczb. Algorytm. Po zalogowaniu się przejdź do Moje rzeczy i wczytaj projekt Sito Eratostenesa. Zbiór liczb jest już przygotowany, czas na przesiewanie. Z grupy zdarzenia przeciągnij blok, kiedy klawisz spacja naciśnięty. Z rozwijanej listy wybierz dowolny. Aby zrealizować krok drugi, wróć do grupy zmienne i podłącz blok Zamień jeden z listy na obiekt. Z rozwijanej listy wybierz listę liczby. Wykreślanie będziesz zaznaczać X-em, więc jako obiekt wstaw X. Gotowe. Jedynka będzie wykreślona. Teraz możesz zaprogramować następne kroki, czyli wybieranie kolejnych najmniejszych niewykreślonych liczb i usuwanie ich wielokrotności. Zacznij od dwójki. Ustawiając zmienną dzielnik na 2, usuń wszystkie jej wielokrotności większe od niej samej. Tym samym wykreślisz z listy wszystkie liczby parzyste poza dwójką. Podczas powtarzania operacji musisz sprawdzać dwa warunki. Warunek pierwszy. Dzielnik do kwadratu jest większy od zakresu n. Warunek drugi. Czy element z listy równy dzielnikowi nie został już wykreślony? Jeśli element nie jest równy x, to wykreśl jego wszystkie wielokrotności większe od niego i zmień dzielnik o 1. Zapisz to kolejnym fragmentem skryptu. Najpierw przeciągnij blok ustaw zmienną na 0. Na liście powinna być wybrana zmienna dzielnik. Teraz przeciągnij blok element 1 z listy. Jako listę wybierz liczby. W polu wartości wpisz 2. Tak przygotowany blok umieść w polu edycji o domyślnej wartości 0 bloku ustaw zmienną na 0.
Dołącz całość do skryptu. Od dzielnika dwójki ustawionego na 2 zaczyna się właściwa operacja przesiewania i powtarza się dla kolejnych niewykreślonych jeszcze liczb. To oznacza, że do każdorazowego sprawdzania warunku 1 potrzebna będzie pętla powtarzaj aż. Z grupy kontrola przeciągnij ten blok do pola skryptu. Teraz skonstruuj warunek pierwszy. Dzielnik do kwadratu jest większy od zakresu n. Z grupy wyrażenia wybierz dwa bloki. Blok relacji większe od oraz blok operatora mnożenia. W bloku mnożenia jako czynniki wstaw zmienną dzielnik. Wstaw blok mnożenia w lewe pole edycji bloku relacji większe od. W prawe pole wpisz wartość zakresu, czyli 100. Zdefiniowany blok warunku 1 wstaw w pole wartości powtórzeń pętli powtarzaj aż, a następnie gotową pętlę podłącz do skryptu. Teraz zrealizuj warunek drugi. Jeżeli element z listy równy dzielnikowi nie został już wykreślony, czyli nie jest równy x, to wykonaj. Z brzmienia warunku wynika, że trzeba użyć bloku jeżeli to. Odszukaj go w grupie kontrola i przeciągnij do pola skryptu. Ułóż warunek, wykorzystując dwa bloki z grupy wyrażenia oraz bloki z grupy zmienne. Najpierw przeciągnij blok negacji, a następnie blok równości. W tym ostatnim w polu edycji z domyślną wartością 50 wpisz x. W lewe pole edycji wpisz aktualny element z listy. W tym celu zduplikuj blok element drugi z listy liczby z trzeciego bloku skryptu.
Teraz zastąp wartość 2 zmienną dzielnik. Przeciągnij ją z grupy zmienne i wstaw blok element do bloku równości. Tak wypełniony blok przypisania wstaw do bloku negacji. Utworzony w ten sposób warunek wstaw do bloku warunkowego jeżeli to. Teraz wstaw blok warunkowy do wnętrza pętli powtarzaj aż. Jeżeli ten warunek nie jest spełniony, czyli aktualny element listy, dzielnik, jest już wykreślony x-em, to należy przejść do kolejnego dzielnika. Do tego posłuży blok zmień dzielnik o 1 z grupy zmienne. Podłącz go na zewnątrz bloku jeżeli to. Jeżeli warunek jest spełniony, czyli element nie jest wykreślony, to trzeba przeprowadzić przesiewanie, czyli wykreślanie kolejnych wielokrotności. Odpowiedzialny za to będzie blok umieszczony wewnątrz bloku warunkowego jeżeli to. Operacja wykreślania wielokrotności wymaga kontroli czterech warunków. 1. Jeżeli liczba nie jest jeszcze wykreślona. 2. Jeżeli liczba jest podzielna przez dzielnik. 3. Jeżeli liczba nie jest równa dzielnikowi. I 4. Trzeba ją powtarzać do końca zakresu n. Dopiero po ich spełnieniu można wykreślić dany element z listy liczby. Zrealizuj to zadanie za pomocą zdefiniowanego bloku usuń wielokrotności wywoływanego z parametrem dzielnik. Otwórz grupę Moje bloki i kliknij Utwórz blok. Wpisz nazwę usuń wielokrotności z opcją Dodaj dane wejściowe liczba lub tekst, aby wywoływać kolejne wykreślanie dla dzielnika jako parametru. Wpisz co jako nazwę parametru i zatwierdź klikając OK. Aby rozpocząć od liczby, która dzieli się sama przez siebie, przypisz liczbie wartość dzielnika co. Z grupy zmienne podłącz blok ustaw zmienną na 0. Z listy wybierz zmienną liczba, a w pole wartości wstaw dzielnik co.
Przeciągnij go z nagłówka definiowanego bloku. Zapisz teraz formułę określania zmiennej liczby powtórzeń, innej dla każdego elementu listy, aż do osiągnięcia końca zakresu n. Z grupy kontrola przeciągnij pętlę powtórz. Liczba powtórzeń wynika bezpośrednio z wartości kolejnego dzielnika i wartości końca zakresu n. Jest to różnica n i parametru co powiększona o 1. Z grupy wyrażenia przeciągnij dwa bloki: dodawanie i odejmowanie. Z grupy zmienne przeciągnij blok długość listy, która zwraca liczbę elementów na liście, w tym przypadku na liście liczby. Wstaw go w miejsce odjemnej w bloku odejmowanie. Teraz przeciągnij blok parametru co i wstaw go w pole odjemnika. Wypełniony blok odejmowania wstaw jako pierwszy składnik sumy w bloku dodawanie. Aby powiększyć tę różnicę o 1, w pole drugiego składnika sumy wpisz wartość 1. Zdefiniowałeś formułę dla liczby powtórzeń w pętli. Wstaw ją teraz w pole wartości powtórzeń bloku powtórz i podłącz gotową pętlę do skryptu definiuj. Teraz zapisz pozostałe warunki. Pierwszy to sprawdzenie, czy liczba nie jest już wykreślona. Jest już prawie gotowy. Najpierw z grupy kontrola dołącz do wnętrza pętli powtórz blok jeżeli to. Teraz w poprzednim skrypcie wykreślania wielokrotności zduplikuj cały warunek nie równa się bloku jeżeli to, znajdującego się wewnątrz pętli powtarzaj aż. Zamień zmienną dzielnik na zmienną liczba, którą przeciągnij z grupy zmienne.
Wstaw ten warunek w pole warunku bloku jeżeli to, wewnątrz pętli powtórz. Jeśli liczba jest wykreślona, równa się x-owi, co oznacza niespełnienie warunku bloku jeżeli to, należy przejść do następnej liczby. Z grupy zmienne wybierz więc blok zmień zmienną o 1 i podłącz do bloku jeżeli to wewnątrz pętli. Rozwiń listę i zaznacz liczba. Masz już zaprogramowane warunki 1 i 4. Zrealizuj teraz warunek 2. Z grupy kontrola wybierz kolejny blok jeżeli to i wstaw do wnętrza poprzedniego bloku jeżeli to. Do sprawdzenia podzielności przez dzielnik wykorzystaj operację modulo. Z grupy wyrażenia przeciągnij najpierw blok równości, a następnie blok operatora modulo, reszta z dzielenia przez. Teraz w tworzonym skrypcie zduplikuj blok zmiennej liczba i wstaw go w pierwsze pole edycji bloku operatora modulo. Z nagłówka bloku definiuj przeciągnij blok parametru co i wstaw w drugie pole edycji bloku operatora modulo. Teraz blok operatora modulo umieść w pierwszym polu edycji bloku równości. W drugim polu w miejsce domyślnej wartości 50 wpisz 0. Tak przygotowany warunek wstaw do pola warunku bloku jeżeli to. Ostatni warunek, numer 3 na liście, dotyczący sprawdzania równości liczb z dzielnikiem, też zrealizuj za pomocą bloku jeżeli to. Wstaw go do wnętrza ostatniego bloku jeżeli to. Do zapisania warunku wykorzystaj dwa bloki z grupy wyrażenia. W pole skryptów przeciągnij blok negacji oraz blok równości.
Ponownie zduplikuj blok zmiennej liczba i wstaw go w pierwsze pole edycji bloku równości. Z nagłówka bloku definiuj przeciągnij blok parametru co i wstaw go w drugie pole edycji bloku równości. Gotowy blok równości wstaw w pole argumentu bloku negacji. Następnie tak zdefiniowany warunek wstaw do pola warunku bloku jeżeli to. Pozostało zapisać instrukcję, która będzie wykonana, gdy warunek będzie spełniony, a więc w sytuacji, gdy badana liczba nie jest równa aktualnemu dzielnikowi co. Jest to wtedy wielokrotność liczby większa od niej samej i należy ją wykreślić, czyli zastąpić x. Z grupy zmienne przeciągnij blok zamień z listy liczby na obiekt. Zduplikuj zmienną liczba i zastąp nią domyślną wartość 1 w polu bloku zamień. W prawym polu edycji wpisz x. Blok definiuj usuń wielokrotności jest gotowy. Wróć teraz do poprzedniego skryptu wykreślania wielokrotności. Do wnętrza bloku warunkowego jeżeli to wstaw wywołanie zdefiniowanego bloku definiuj usuń wielokrotności z parametrem dzielnik, który zduplikuj z dowolnego miejsca skryptu. Z grupy Moje bloki wstaw blok usuń wielokrotności. W pole parametru wstaw zmienną dzielnik. Zakończ skrypt blokiem zatrzymaj z opcją ten skrypt. Projekt jest gotowy. Przetestuj go. Kliknij zieloną flagę, aby wypełnić listę liczbami, a następnie dowolny klawisz, aby wyszukać wśród nich liczby pierwsze.
Wszystko działa poprawnie. Na zakończenie pracy zapisz projekt i wyloguj się z konta.